Cześć. Często żyjemy na autopilocie, z niekończącą się tak naprawdę listą zadań. Książka ZEWnik, journal, zawiera wiele aktywności pokazujących, jak wyjść z takiego autopilota do tu i teraz. Oto jedna z nich, którą chcę Wam dzisiaj pokazać. Niebieski, żółty, brązowy, zielony, różowy, czerwony, biały, szary, pomarańczowy. Co się właśnie wydarzyło? Dostrzegłeś lukę między słowem a kolorem? Ta luka odsłania różnicę między rozumieniem pojęciowym, czyli znaczeniem słowa, a bezpośrednim doświadczeniem zmysłowym, kolorem czcionki. Kiedy słowo i kolor nie pasują do siebie, nasz mózg doświadcza momentu dysonansu poznawczego, krótkiej pauzy, gdy nasze automatyczne przetwarzanie zostaje przerwane. Ten rozdźwięk między umysłem analitycznym a bezpośrednim doświadczeniem zmysłowym stwarza przestrzeń. To właśnie w tej przestrzeni pojawia się możliwość świadomego wyboru, czy podążasz za nawykiem, czy zatrzymasz się i świadomie zareagujesz na to, co jest. Ta aktywność pokazuje, że to, co widzimy, nie zawsze jest tym, co rzeczywiście jest. Nasz umysł tworzy narracje, osądy i przekonania na podstawie automatycznych interpretacji, zanim zdążymy w pełni doświadczyć rzeczywistości. Jakie automatyczne etykiety lub interpretacje najczęściej narzuca Twój umysł, zanim w pełni pojmiesz sytuację lub osobę? Więcej w ZEWnik-u, który jest dostępny na stronie oraz w wersji PDF, który można pobrać już od 0 zł. Dzięki Wam bardzo.